Good morning. Jaki obornik? No, no, my się tutaj tak witamy. A, u nas to się wita tak. A co to za kurwi kleszcze? To są cheerleaders, ale lepiej be careful. My jesteśmy rich and bitch, a ty jesteś chill and debil. What are you doing? No próbuję, czy dobre? To jest spirytus, my tego używamy w lab classes do experience. No my w Polsce po tym też mamy niezłe experience. O matko, nikt nie je w szkolnym kiblu? Ani nie ma żadnych patusiar? To wy macie lunch w szkolnym toilet? Oh my gosh, a w sumie jak wy w iglos mieszkacie. Ej, co to za laska? Vanessa Miami, jej daddy to ten multimillionaire. You are ten nowy, co z Russia przyjechał? Nie, ja z Polski przyjechałem. No, to I said, że z Russia. Będziesz mi trzymał torbę. O matko, wy tu macie musicals? U nas kiedyś jedna laska tak śpiewała na Dniu Nauczyciela, że aż mi szybka w telefonie pękła. Stand up, guys. Biskup przyjechał? No, my każdego morning mówimy school przysięgę. A jak podobają ci moje materiały, to serio, wbij tutaj, będzie mi mega miło.